Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyłączyć Always on Display na telefonie Samsung A35. Także zapraszam do oglądania. Aby wyłączyć na telefonie Samsung A35 Always on Display, oczywiście pierwszą rzeczą, co musimy zrobić, jest przejście do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia, następnie wchodzimy w opcję zablokuj ekran i AOD, inaczej Always on Display. Wchodzimy w to, następnie klikamy czwartą opcję Always on Display i dajemy wyłączone. I w tym oto momencie nasza bateria jest bardziej oszczędna, nie tracimy tak szybko baterii, jakbyśmy sobie mogli wydawać. I takim sposobem włączacie właśnie Always on Display i takim samym sposobem możecie to włączyć. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Cześć!